PEGI eighteen.
Light the fuses, bitches! I'm ready to blow!
Cześć, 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 tutaj Szajebisty z tej strony, ze mną jest oczywiście pan operator, w końcu nagrywamy we dwóch, przywitaj się, gdzie ty jesteś?
Dzień dobry, dzień dobry, tu jestem.
Się chowasz, od tylca mnie zachodzisz. To dobra, słuchaj, nie kręć mi się, bo ten kto to ogląda, to dostanie jakiegoś zajoba. Dawaj jakiegoś questa.
Mówisz? Czekaj, bo teraz to aż mi się w głowie zakręciło. Dobra, yy, lecimy.
<laughs> Aż nie wiedziałeś gdzie iść, tak?
No tak mniej więcej. Weź se tak pomerdaj myszką, kurwa, w losowy, <laughs> losowo.
Nie, nie, już, no już mi niedobrze jest.
No. Dobra, pójdźmy tu, tutaj, do, może po jakiegoś questa.
To daj ja do niego zagadam. Może ten, anima się włączy.
No to idź. No, rozmawiaj z nim.
A, dupa nie się włączy, dobra, nieważne.
On ma joba for, for you.
Dobra, akceptuję to. To jest, to jest misja, żeby sobie postrzelać, tak?
If you're gonna be a part of the Crimson Raiders, you better know how to use elemental weapons.
Podobnoż.
Tak, będzie pokazywał, jak użyć broni.
I just got a crate of spanking new Maliwan elemental weapons. Wanna help me test them out? I'll see you in the firing range.
Lol, skacze ci po głowie.
Let's try out first, huh?
Chodź ty mi nie skacz. A ty...
Tylko ty musisz wziąć chyba broń, którą on ci dał.
These are extremely effective against flesh, but they're crap.
No ale on nie dał mi żadnej broni.
Musiał ci dać.
Now, burn that
Czekaj.
No bank ci dał, będziesz miał taką coś tam.
bastard like a skag.
A nie, dał mi jakiś pistolecik jakiś chujowaty.
No, no, no. Switch to another weapon and hit him again, huh? Ha ha! Fire.
Weź mi nie strzelaj do niego.
Combination. Now, how about a shielded target?
Dobra, to co, on mi teraz da, da następną broń?
Ta, nową ci, powinieneś mieć nową. Masz?
Thinks he's safe.
To ty se...
Mam, ale znowu jakiś rewolwer.
To ty się strzelaj.
Spoilers! Take that, Jack Lover! Yeah, a few good hits from a shock weapon will zap a shield away quicker than you can say.
Dobra, będę z nim gadał, ty strzelaj.
Buyers, hmm, now what else?
Dostałeś nową broń.
Armored targets like these damn Hyperion robots can take a lot.
No to takie tam...
It'll take way too long to break through armor with armor is resistant.
Co ty kurwa robisz, lol?
No bo ona tak ma, że jak przeładowujesz, to wyrzuca i wybucha.
Musisz go zabić tą kurwa bronią z corrosive damage, że tak powiem. O, dokładnie tym.
See how the acid eats through the metal? I must confess.
A, bo to chodzi o to, że ten, że kwasem do, dobije.
Tak jest.
Widzisz, jakie przydatne rzeczy on mówi?
Try out these new... No, no, no.
Oh, slagging first.
No weź poczekaj, bo ten, bo tylko przedłużasz, bo oni się muszą zrespić, bo to jest bez sensu.
Now that he's slagged, he should be easy enough to finish off. Switch to another weapon and hit him again. Great! The weapons work.
Dobra, zaliczyło.
Ready to take on Handsome Jack. Now, let's talk about your payment.
Spróbuj tego zabić.
A co, nie da się go?
Nie, nie, nie da się.
This could be the beginning of
Ja sobie i tak staki anarchii nabijam.
A tą broń, co on mi dał, to już mi zostanie?
Nie, chyba musisz mu go oddać.
No dobra, już chyba po misji, nie?
Ta.
Dobra. Nagrodą jest doświadczenie i kasa, więc chapiemy. O, fajnie to wygląda. Fap, fap mi tu skacze na ekranie.
Friendly neighborhood arm.
Wiem. A ja sobie kurwa cisnę.
Nie szkoda ci amunicji?
Zaraz kupię. A mi staki wchodzą za to. Ja z każdym stakiem mam coraz większy damage.
No to dobra.
Czekaj, dobiję do trzydziestu, dobra, mam trzydzieści. I chuj.
No to dawaj ten, jakieś następne misje będziemy grać.
No to czekaj, tylko ammo sobie dokupię.
Czekaj, ja je mam.
Dobra.
Aż sobie przypomnę, bo już nie pamiętam. A jest, rifle ammo, pistol ammo, shotgun, wszystko jest.
Ja, ja tylko pistol i S M G mam w tym momencie.
Sniper rifle.
Dobra, a gdzie ty jesteś? A ty jeszcze tam automacisz się.
E, dobra, full mam.
To biegnij. Biegnij, szajebisty, biegnij. Tu, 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 tu.
Fajną masz kurtkę z czachą z tyłu.
Może być.
No fajna jest.
Dobra, co, gdzieś tu chodź.
Jak ona jest...
Chodź, chodź do tego, chodź do pornobaru.
Można coś zamówić?
Można pograć na automatach.
<laughs>
Nie wiem, czy ty już grałeś na automatach?
Nie.
Nie, nie grałeś jeszcze. Gdzieś tu.
Losowanka jest czysta?
Tak, o tu masz o, automaciki.
Dobra, to tylko zajrzę tak z ciekawości, jak to wygląda. O, ale mnie pierdolnęło sto trzydzieści trzy dolary. O, ale też wygrałem.
Kurwa, hazardzik.
No dobra, jeszcze raz sobie puszczę. To niezłe te automaty, sto trzydzieści trzy minimalnie ten, żeby wydać. Jakiś pistolet wygrałem beznadziejny. Dobra, chrzanić to. Nie mam hajsu na to. Chodź tego questa od razu weźmiemy.
Nie masz hajsu, ja mam sześć tysięcy.
Od Hammerlock.
Czekaj jeszcze się... O, nice, wygrałem. Jakiś ten.
Dobra, ja biorę questa.
To bierz. Bieraj, bieraj. Hello!
Trzeba co? Pomóc mu? With something that sounds cooler. Co brzmi chłodno, tak? Albo fajnie. Dobra, zobaczmy.
Może być i tak.
Ghost print. Search some bully bones.
Co on? Czekaj, co on chce w ogóle?
Już no dał misję?
Guess your name for the beasts.
Mało, e, masz. The name game.
Tak, trzeba mu pozbierać, widzę. Rename the Bullymongs.
No to biegniemy.
Search Bullymong Files i hunt down Bullymongs. No, Bullymongi trzeba pozabijać. Chyba coś podobnego już dla niego robiliśmy.
Ta, on ma takie te, on ma w zwyczaju dawać questy typu zabij ileś tam danych stworzeń albo coś z nimi zrób, bo on jest jakimś tam super hiper, wiesz. Do, do doktor zło, coś tam, nie wiem. <laughs> Kurwa, pomieszałem się.
Nie no, bo, nie, bo on, on zaczął coś tam tłumaczyć, że chce zmienić nazwę wszystkim Bullymongom.
Opan. No, bo chcę je jakoś nazwać. Chodź tam do wyjścia trzeba gdzieś biec. Nie wiem gdzie.
No choć jeszcze jednego questa weźmiemy, no to weźmy ze, ze dwa albo ze trzy, a nie będziemy tak wszystko co pojedynczo latać.
Dobra, to weźmy wszystkie już zbierzmy.
No to wszystkie zbierzmy.
Może.
Będziemy je po kolei robić. Tak dużo ich na razie nie ma, tak czy inaczej.
No.
To ty weź tamten bardziej na północ, a ja ten tutaj. Na wschód.
To nie, to róbmy razem te questy, bo ten, bo ten akurat...
To jest papa.
No to bierz, o ja chcę.
I have a job of the utmost importance. Minion, over here.
Dobra, zaakceptowałeś, tak?
Czekaj, czekaj. Daj nam rozkazy, słuchaj. A, jeszcze trzeba za...
You helped me reach Sanctuary, Minion, and for that, you deserve a reward.
Dobra, najpierw zaczyna od nagrody, tak?
Secret stash hidden very, very far away from where I currently am.
Ta.
In order to find it, you will have to perform a series of devious challenges.
Trzeba znaleźć jakąś jego sekretną skrytkę.
First, collect a few brown rocks for me. Then,
<laughs> Kurwa, zobacz co on wymyśla.
Mamy skały mu pozbierać?
Zobacz ile skał.
then you shall bring me the head of the Destroyer of Worlds, and then you shall dance for my enjoyment! <laughs>
No chyba go porąbało.
E, Okej. <laughs> Okay. Odwróć się. Trzeba było chyba...
Tutaj.
Trzeba było znaleźć chyba jego sekretną tą, nie?
Tak. Tak, jego sekretną skrytkę, która jest pusta.
Skrytkę. Tak, ale to jest...
My super secret stash just
To jest skrytka taka, nie? Że tu coś zostawiasz i na innej postaci możesz to podnieść.
Aha, spoko.
Czaisz, nie? To jest taka globalna.
Czaję, czaję.
Why don't you go check out the stash?
Dobra. Haha. Dziękuję.
No dobra, no to jak zrobiliśmy już tą super trudną misję, która wymagała...
Czekaj, ja chcę z nim piątkę, stój! Stój chuju, ja chcę z tobą piątkę przybić.
Skocz mu na banie.
Give me five. I nie mogę z nim give, give me five.
Dobra, quest tam jeden pominąłeś, wracaj.
Najpierw przybiję piątkę z tym kurwa gównem, nie da się?
No jak z nim przybijesz tą piątkę?
Nie wiem, jak ku na niego klikniesz, to jest coś takiego jak give me five.
No ale nie mogłeś trafić.
Beatbox time!
Patrz, jak beatboxuje jebany.
To jest fajna postać.
No, on jest, on jest wkurwiający niezmiernie, ale jest fajny.
Dobra, ja biorę os- ostatniego questa wezmę.
No to wchodzimy. O, filmik.
O, jest i filmik.
Son, this might sting a bit.
A to jest ten doktor, co ma te maszyny, nie?
Doktor No, no Harm. <laughs>
No, to jest... O, i ma kościka.
Looking for... Hey, Roland's boys caught this Hyperion jerkbag.
Dobra, ty widzę go już bierzesz.
Looks like they messed up his lungs. Dude needs surgery bad. Get over here.
Bardzo fajne są tutaj te postaci zrobione.
Mhm. Nie, musimy mu chyba pomóc.
All right, make a small incision just below his sternum.
Co ty zrobisz?
You don't want to nick the coronary.
Użyłem mojej super tajnej mocy do, lo-,
To nie używaj, czekaj, bo tu... Aha. LOL.
do tego, żeby
Widziałeś, jaką operację przeprowadziłem? Od dzisiaj mów mi doktor, pan operator.
An iridium shard over. How many times I tell you idiots, you can't.
Szmato.
chciałbyś.
A widziałeś, co mu zrobiłem? Zjebałem go z pięści.
Well, that shard ain't no good anyway.
Ale tutaj jest juchy, że kurde, mi się by nie chciało.
Człowieku, czekaj, jebnijmy jeszcze go. Nie da się, szkoda.
Be on the other side of town. Real into that iridium stuff. You ain't acting all hoity-toity.
Mam jakiś beznadziejny pistolet, zobaczmy, co to w ogóle jest.
Work.
Ale złom.
Uh, God as my witness.
Ile to jest warte?
Weź stań na mnie V kliknij.
Find a usable spleen.
V?
Ta. Dlaczego? Szajebisty is unable to accept a challenge at this time.
To wygląda jak się łap...
Czekaj, weź, a weź X. Ja chcę z tobą duela.
Ale jest, widzę.
Gdzie się doda? Dawaj, duel.
I co, i będziemy się strzelać?
Nie wiem. Nie, z pięści bijmy się.
A duel, then? Perhaps next time.
Lol.
Go time, baby!
No i już?
No, you have challenged. Nie wiem, kurwa, wylecz się.
No i tylko mi hapa żeś zjechał, bez sensu.
Chcesz się odwdzięczyć?
How about some service?
Nie, no bez sensu.
Dobra, a ten, mamy tego, bo tu tego questa trzeba dokończyć od tego doktorka.
Tak, on nas z narzędziem chirurgicznym wysłał, tak?
Come on, come on, come on. Tak, chyba, z czymś tam.
Czekaj, co tam trzeba było zrobić?
Nie wiem, ja już dobiegam.
No mamy na razie zagadać do Tanisa. O, żeś widzę zagadał.
Jack has the vault key. It is only a matter of time until he opens the vault. Also, I require a new ventilator. This lab smells of bacon.
Przypomina trochę twoją postać.
Copies of incest.
Ha, ha, ha.
No bez kitu.
Dobra, biegnę tam do ciebie.
After hours of scientific insanity,
No i zagadałeś. Co, co, dalej, co jest dalszą częścią questa?
Nie wiem, ona coś gada do mnie.
the extract, the vault key, and the iridium are all connected on a deeper level.
Ale coś czuję, że...
Tam kradniesz, słyszę.
Coś tam da się potwierać, to... A tu widzę samo kurwa ammo jest.
Tak.
Po chuju.
Ona w pralkach ma amunicję. <laughs> Trzymasz u siebie w pralce amunicję?
Kurwa. Tak nie robisz?
<laughs>
Dobra. Wygraliśmy jakiegoś questa. Jeszcze ten ma chyba questa jednego. Gdzie jesteś?
Dobra, biegniemy tam.
Czekaj.
Pobierzemy wszystko, co się da. I spadamy stąd.
Mhm. Oczywiście. Będziemy robić questy i questy.
A nie, no dobra, zagadaliśmy i teraz ciąg dalszy. Masz, to był cały quest, pogadaj z nią.
No to nice.
Idźmy co, zobaczyć dziurę po kuli?
Dobra, mamy te.
Find out what kind of weapon.
Mamy raz, dwa, jak widzę, mamy trzy.
Doc
Trzy quesciki.
Don't let that name fool you. Unlike me, he's more interested in creating works and matching them up.
Hmm. Jak to się nazywa? Boże, nie główne.
Also unlike me, he actually has a name.
Dobra, find the mysterious weapon for Z. Musimy znaleźć jakąś super tajną broń. Dla pana Zeda.
No to dawaj, jest na, jest na mapie zaznaczone.
To biegnij.
Co jest dla kogo quest? Znajdź tą tajną broń?
Dla pana Zeda. Doktora Zeda.
Aha.
Bitch.
Head to doktor Marcel Layer. Tak, pewnie jakbyś zaznaczył innego questa, to inny byłby na mapie, tak?
Zapewne tak. Tak to działa.
Widzę, że wczytywanko będzie.
Chodź, yo, yo, mister White.
Grom... Ogromny, kurde, jest ten świat.
Dlatego się wczytuję co, co, co chwila, nie? Chociaż i tak jedna lokacja taka wczytana jest w chuj duża. Dobra, samochodzik.
Dobra.
Chcesz prowadzić?
Dobra, już sobie wprowadź.
Nie no, pytam się.
One są for free, nie?
Ja.
Który wziąłeś? No poczekaj.
No to masz drugi.
Dobra, już pojedźmy jednym. Ja mam prowadzić?
Tak.
Dobra. Chyba chcesz?
Ej, kolegów ci znalazłem. Twoi koledzy, czekaj, stój w miejscu. Koledzy cię wołają.
Chyba twoi.
Kurde, niechcący wziąłem wysiąść. Dobra, to już pozbieram. Gdzie do mnie strzelasz?
Chodź, bo mama cię na obiad woła.
Tak, a ta mama nazywa się, kurde, doktor operator.
<laughs> Doktor operator, no jak się nauczył. Weź użyj F.
E czy F?
F. F jak. Nie znam żadnych słów na F.
Fiutek mały, na przykład takiego.
<laughs> No właśnie to miałem mówić, ale się powstrzymałem.
Dobra. To ty w końcu sterujesz tym dołem, czy ja?
No ty jedziesz.
Kurde, nie mogę się przyzwyczaić, że steruję się myszką.
Chcesz się zamienić? Ej, koledzy, koledzy znowu za, za nami biegną twoi.
Dobra, ja koledzy z wojska, tak?
Tam, ej, Syrion, Syrion, daj autograf, ej. Ej, Syrion, ugryzł cię kiedyś jakiś pająk?
To nie ten kanał.
Nie, kurczę. Ej, a jak cię ugryzł pająk, to umarłeś?
Dwa razy.
Bo mi mama mówiła, że jak mnie pająk ugryzie, to umrę.
Dobra, dawaj zrobimy ten quest i to będzie jako ten, ten odcinek, bo szczerze mówiąc to nie kontroluję czasu.
LOL, to było fajne. To mi się podobało. Wyjąłem broń, nie? I od razu...
Kurde, słaby ten karabin.
Skurwysyny! Bo nie trafiasz. Jedź do przodu.
Dobra, tu jest quest po lewej stronie zaraz. Tam na górze.
No to jedź. Nie, no naokoło trzeba jechać. Tu nie wejdziesz.
A nie ten?
Czy wejdziesz, ziomek?
Jak nie wejdę?
Wejdziesz o tędy? Tak się da? O lol. Where the fuck you are?
No to dobra, dawaj naokoło w takim razie. Czy idziemy?
Nie, no dobra, ja już, ja już jestem. Tu.
Tak czy inaczej trzeba było tędy.
Może i tam.
Jest, odkryliśmy nową lokację. Daj mi coś zabić. Czekaj, ja mam shotguna jako głównego. To ja, kurde, ja sprzedałem moją snajperkę chyba.
Ty, ty, bo to jest taki ten. Duży skurwiel.
Widzę, kurwa, że nie ma z nim pierdolenia.
Zajebałem. trzysta expa zajebanego chuja.
Sprzedałem moją fajną snajperkę.
I jaki leszcz.
Ale jestem popierdolony, kurde. Nie ma, nie ma mojej snajpery.
Weź unsub, unsub, kurwa, jak nic.
Muszę sobie kupić jakąś fajną snajperkę. Latam, kurde, z shotem.
Nie wiem, czy nie możesz odkupić tej, co miałeś.
Kurde, zaraz jeszcze padnę.
Kurwa, a ja mam broń taką, że daj spokój. Człowieku, wali w każdą stronę, tylko nie do przodu.
Dobra. Ja tu idę dalej.
I'm empty here.
I'm empty here.
Dobra. Widzisz tutaj gdzieś jakąś amunicję albo broń?
No masz jakąś amunicję.
Dobra, nie wiem, kupię sobie jakąś lepszą. Ona wcale taka dobra nie była, ta snajperka, co miałem wcześniej.
Oj, trzeba rozjebać jakiegoś.
No, przeładuj.
Znowu twój kolega biegnie. Doc Mercy. Jakiś następny doktorek.
Dobra, zdech.
Wow, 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 ale się posypało z chuja.
Dobra, zebrałem go.
I feel more awesome!
Wiesz, co jest zabawne? Że oni tak w każdym momencie do ciebie gadają, czyli wniosek prosty, że jest komunikacja, ale znaleźć się nie mogą, albo ten przecież zlecił nam zabicie go i sam tego nie mógł zrobić.
No nie? No.
To jest, to jest takie trochę niespójne.
No dlaczego on miał to zrobić? Że co? Że, że nie? O, fuck.
Wiesz, że cię tak wysyłają, żeby sami...
Ej, dobra, nie wiem, czy ty też masz taką broń. Dostałeś broń taką fajną. Bo tutaj dostaliśmy taką broń misyjną, że tak powiem. Trzeba się tam wrócić, w ogóle ja dostałem punkt.
Tak, jest. Mission Weapon. Fire Blast.
Punkt.
A mogę go używać?
Nie wiem, ja dostałem punkt rozpierdolu.
Mogę go używać.
Mhm.
A, nie mam jeszcze czwartej broni. O, fajne, fajne.
Dobra. Ale nie, nie zużywaj, bo tu jest strasznie mało ammo. A z tej broni musimy chyba rozjebać dwudziestu pięciu kolesi. Fuck, sam jej używam. Przecież musimy się tam wrócić, gdzie byliśmy.
No dobra. Tak jest, musimy się wrócić, bo nawet nam pokazuje.
No to chodź.
Tyle mam krucho z amunicją.
Zobacz, co znalazłem.
Trupy?
To była kupa nietoperza. Widziałeś kiedyś nietoperza na żywo?
No jak przyjechałeś do mnie, to widziałem.
Tak? Kurczę.
Tak, taki brzydki.
Syrion też jest brzydszy niż, niż, niż w telewizji.
Telewizja zawsze wyszczupla. <laughs>
Myślisz? Lol, ten mu zajebał. Właśnie, ja mam tego. Kurwa, pana robocika.
Weź go post, przyzwij.
Ale po co mi pan robocik w tym momencie?
Mamy tutaj tak krucho.
Eh, accuracy's overrated anyway.
Gin, ty skurwysynu.
Ale kicha po prostu.
No. Dawaj, dawaj.
Muszę sobie jakąś fajną snajperę obczaić.
Fuck, nie mogę biec do przodu. Dobra.
Dawaj, dawaj. No i co, mamy tutaj kolesi wyczyścić tą, tą spluwę.
Kill bandits with attack gun, czyli to, co mamy, to jest attack gun.
Jest.
Musimy zabić dwudziestu pięciu banditsów. Ja się zastanawiam, czy ja mogę sobie tutaj przywiać tego pana kolegę. I tu trzeba ammo chyba oszczędzać w chuj. Ej, plecy.
Damy radę.
Mam nadzieję. Palę się, Syrionku.
Kurwa, jara się jeszcze biega, skurwiel. Dobra, mamy jedenaście.
Dobra, jedenastu zabiliśmy.
Trochę długo się przeładowuje, ale fajna.
Ja tu się staram oszczędzać tego. Tylko jest kwestia taka, że o, nam się resp, że tak powiem, tych kolesi skończył i chuj.
No jeszcze... Nie, no nie może się skończyć. No to wyjdźmy z tej stacji.
No normalnie. Znaczy tu, tak jak widziałem, nie? Inni to robili takie questy, nie? To kurczę, wychodzili stąd, szli do jakiegoś innego obozu z bandytami, nie? Typu na przykład nie, tutaj nie ma.
A co, chcesz przeładować ekran i wrócić, tak? Znaczy...
No mi się wydaje, że to może za-, zadziałać, nie?
Tak?
No daleko nie mamy, zobacz, kurde, i tak jest kawałek.
To dawaj.
Mam, mam nadzieję, że wtedy zrespią, nie?
No to dawaj.
A ja nie jestem pewny.
No nie wiem, no spróbujmy, bo faktycznie się ten...
Wiesz, powiedziałem ci, trust me, I am an engineer.
Tak, taki z ciebie inżynier jak z koziej dupy trąba.
Dobra, dobra.
Muszę sobie jakąś fajną snajperę obczaić.
Ja przynajmniej nie sprzedam swojej głównej broni.
No ja nawet nie wiem, kiedy to się stało.
Nie wiem, kiedy to się stało. Nie krzycz się na mnie. Yo, mister White.
Tak już było. Ja tego nie zepsułem.
Chodź, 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 mister White, chodź.
<laughs>
Bitch. Come on, bitch.
Krzywa lasko, nie fikaj.
Dawaj, dawaj.
Ale fajnie ta giwera wygląda, ale nie jest zbyt skuteczna.
Bo nie umiesz strzelać. I myślisz, że się pojawi respik, czy nie?
pięćdziesiąt...
Nam kurwa dziesięciu chujków zostało.
No nie wiem.
A jak nie, to zapierdalamy szukać. Mam to w dupie. Ja biegnę tam. Nie ma ich tu, to ja biegnę do przodu. Tup, tup, tup.
Chodź tutaj jeszcze podwiedz.
O, tu, tu, zobacz, chodź, patrz, o tu na pewno będą bandyci.
No ale masz określony obszar.
A to myślisz, że to działa tylko na określonym obszarze?
No, nie wiem.
Widziałem, u innych działało na każdym obszarze.
Amunicję do tego cuda znalazłem.
Działa, zobacz, dwóch zabiłem. Chodź mi pomóc.
O, dobra, lecę do ciebie.
Czekaj, czekaj na mnie, bo zabijesz wszystkich beze mnie. Ja też chcę killować.
You can't kill. Ty chcesz zabijać, jak gdybyś dziecko lizaka nie ukradł.
Nie pyskuj. Dobra, poszła bańka.
I'm out of ammo.
Przeładowuj szybciej.
Critical kill!
Giń.
No już, zaliczyliśmy. Widzisz, czyli zalicza wszędzie. Co jest pretty awesome. Out of ammo.
Lataj, suko.
Ja już jestem out of ammo. Szmato.
Dobra, i tak już tutaj ich nie ma.
Critical kill. Dobra, mamy turn in. To co, yy, wracamy do bazy, czy tu, że tak powiem, skończymy?
Wracamy, bo już...
Splądrujmy. Splądrujmy tu może wszystko i nie będziemy wracać do bazy.
Znaczy tak, tak.
Bo nie wiem, czy to się opłaca.
Nie no.
Wracać, a i tak mam jakieś inne questy.
Wróćmy, bo ja nie mam mojej głównej broni. Muszę jakąś snajperkę kupić, więc i tak się musimy wrócić.
Ty, no to tu jest, a nie, tu jest ten, po samochodziki.
No wróćmy się, wróćmy. No i zakończymy ten odcinek.
Dobra, teraz ja będę prowadził, chodź.
Dobra.
Critical kill!
Co, oni są tam jeszcze na zewnątrz?
Nie. No ja już jestem w samochodzie, czekam na ciebie.
No, jak zwykle już tam z nudów napierdalasz. Dawaj.
Jak się robiło ten?
Jedź. No umiesz jeździć?
Ja bym nie umiał? A, to tam trzeba jechać.
Do bazy. No bo spierdolisz samochód. Siadaj.
Nie mogę. Nie mogę! Tu, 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 tu. O, samochodzik jest, dobra. Cześć, driver seat i ciśniemy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Turbo doładowaniem.
Bo limongi, na nie też mamy zlecenie.
No mamy.
Też trzeba będzie je powyżynać. No jak ty prowadzisz?
No takiego drifcika chciałem.
No to widzę, jak ci to wychodzi. Beznadziejnie. Żal, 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 żal. No co mówiłeś, że nie wiadomo ile nam to zajmie?
Co, powrót?
Ciachu, ciachu i jesteśmy już ten, przy sanktuarium.
No bo jak ma się tak dobrego kierowcę.
Aha.
No.
Powtarzasz to sobie codziennie przed lusterkiem?
Nie.
I ukradli mi samochód.
No i tak się zastanawiam. Jedna rzecz mnie zastanawia. Tak.
Wolę nie pytać jaka.
Nie no, tak powiedz mi realnie. Jak daleko od ciebie jest McDonald's? Bo mnie zastanawia to, kurwa, jak daleko zapierdalał Jelcyn tego McDonalda o, kurwa, trzeciej w nocy.
<laughs> Wiesz co? Minimum pół godziny w jedną stronę.
Tak?
Tak.
No lepsze jest to, że on to podobno nagrał, ca- wziął kamerę i to nagrywał, ale potem się wstydził pokazać.
Better and better.
Oh, right. I was supposed to be studying the effects of these E-Tech guns on bandits.
Dobra.
Dziękuję.
Right now,
Dobra, zdaliśmy questa. Na tym ten odcinek proponuję zakończyć.
Dobrze.
Także wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie, hej.
Cześć i czołem, kluski z rosołem.
Busted.